Wróciłem. Serio myślałem, że będę zadowolony. Zabicie cię tylko raz? Tak. To ci to pasuje, tak? Jest! Nie, nie. Proszę nie grać. Ty. Odczyt pliku B. A no tak. Bo miał jeszcze plik B. Ty, idioto. Zabij się, idioto. Pliku B. A ty, który jest zupełnie beznadziejny do O pomoc. Trzeci płacz miotacz mamo. Zobaczcie. Potrzebowałeś pomocy? Potrzebowałeś pomocy.
Świecznik nie przyszedł. Stary, jaka szkoda. Nikt jest inny nie zobaczył. Tak? I co proszę? Zero? Jak ty? Dobra. Okej. Aż po cztery i już. Tak, on jak? Magia. I... Aby co? Uwaga. I mówię tak. Unlimited Power. Unlimited Power. Power. Och, ale dobrze. Masz ten zamiar, Rebeka. Co ty myślisz, że się nauczyłem? Czy nie? Wreszcie coś. Jeśli dasz mi przeżyć, powrócę. Ja wiem, że wrócisz. Zabiję cię. Wiem. Zabiję każdego. Zabiję każdego, kogo kochasz. Kropki. Czemu? Czemu jesteś tak miły dla mnie?
No bo jesteś moją ulubioną postacią z Ścieżki.
Nie rozumiem. Nie rozumiem. Ja po prostu nie rozumiem. Kwiat Flowey uciekł. Ach, dobra, więc zdobyliśmy więc duszę, no. Toriel. I zakończmy Undertale'a. Undertale. Wykonał Toby Fox. Tim Chang. Twórca tę pomoc w potworach. Czy inne dodatkowe potwory ma myciła potwory. Foto kwiatuszka. A, czyli foto. A, Flowey'ego. Ciekawe. Ja nazwę go Omega Flowey. Dryń, dryń. Heja, uju. Jest tam ktoś? No cóż, dzwonię tylko, by przekazać, że bałwan jest bardzo zadowolony. Pewnie powinienem powiedzieć coś więcej. A więc minęło trochę czasu. Królowa powróciła i podjęła Rządzie. Wprowadziła nową politykę. Każdy człowiek, który tu przybędzie, nie będzie wrogiem. Przyjacielem. Ale wszyscy strasznie nie polubili, bo przez ciebie tylko zniknął król. Przez ciebie nie zniknął, nie tylko. Bo przez ciebie nie tylko zniknął król, ale także ludzie, ludzkie dusze. Nie licząc już duszy niezliczonej ilości mieszkańców.
Skąd ty to wiesz?
Nikt już nie chce takich ludzi. Więc rozpoczęła się oczywiście na czele stała Undyne na swoje. Była wściekła z powodu śmierci Asgora. Wzięła królową krew, po czym sama zaczęła władać ziemią, a królową wygnała do góry. Z tego, co mi się wydaje, to Undyne jest napalona na zniszczenie ludzkości bardziej niż Asgore. Ale hej, nie jest źle. Królowa będzie już siedziała tam samotnie. Ja i Papyrus chodzimy ją odwiedzać. Przynosimy jej książki z biblioteki albo gramy w gry. Czasem nawet udaje nam się ją odwiedzać. Ale Papyrus to kocha.
Tak, uwielbiam tam.
Przygotowuję się na spotkanie z człowiekiem. Będę wspaniałą mamą. Tak w sumie, z kim ty rozmawiasz? O, z nikim.
O, super. Powiedz mu cześć.
Papyrus mówi cześć. No. Mam nadzieję, że tam, gdzie jesteś, jest narka.
O. Więc tak to się stało. O, cześć, Flowey.
Hej, skoro mnie pokonałeś, tak sobie pomyślałem, czy zabijanie jest konieczne?
Powiedz mi.
Ja, tak szczerze to nie mam pojęcia. Mam do ciebie prośbę. Udowodnij, że jesteś wystarczająco silny, by przetrwać. Zacznij od początku, bez zabijania kogokolwiek. No i być może otrzymasz swoje szczęśliwe zakończenie. Więc co zrobisz? Udowodnisz to. Czy będziesz musiał patrzeć, jak cierpisz? Mimo to jestem ciekawy. Hi, hi, hi.
Czyli odblokowaliśmy ją, czyli mamy zakończenie neutralne. Ach,
Niedługo zaczniemy ten... No, teraz zakończenie różne teraz trzeba wybrać. Teraz muszę propozycję od was. Konkretnie was. To napiszcie w komentarzu. Czy wolicie pacyfizm, czy genocide? Czy ludobójcze zakończenie? Napiszcie proszę w komentarzach. I cieszę się, że mogłem prowadzić serię z neutralną ścieżką. I zobaczę, jaką będzie kolejna.
Na razie, trzymajcie się.